Okej. Nowy dzień, nowy paździerz. Dreadlands. Historia tego, jak wszedłem w posiadanie tej gry, wygląda następująco. Poklikałem w tej wyżydzarni zwanej Keymailer. Nie wiem, co mi odbiło, że może ją dostałem i się zgodziłem, żeby ją przyjąć. Więc tak, to robią Black Fox Studios. To jest gra powiązana... Ja mam trochę traumę z Dreadlandsami, bo ona się wiąże z grą Krater. Jak ktoś z was ma pamięć do głupot, to może wie, że ja ją wrzucałem na suchy kanał. To był jeden z pierwszych indyków. On był oznaczony jako gra postapokaliptyczna. Ja sobie wtedy ucieszyłem, że to Jezu, fajowo, postapokaliptyczna gra niezależna. To była tak pusta kupa, ja się tym chyba jarałem tam, że twórcy zrobili grę z rozwojem. I ona mi się strasznie nie podobało, ale chyba zrobiłem pozytywny materiał. Wtedy bałem się powiedzieć, że kupa to kupa. No i Dreadlandsy podejrzewam, że to jest coś podobnego, bo są powiązani twórcami i tak dalej. Odpalmy to, że zobaczmy stronę w sklepie, żeby wiedzieć, co myśleć. Moment. Będzie? Czy jest bardzo źle? Nie, nawet pozytywne piszą ludzie. No okej. Okej, zaraz się odłączy, odpali i zobaczymy. <clears throat> Co tam? Plambo Gumite mówi, że Timber and Stone też się jarałem. Nie, no możemy kiedyś zrobić, tak? Lustrację i absolutnie, absolutnie zbesztać moje stare podejście. Mogę zrobić pan Kaczka rozlicza. Nie? To by było dobre. To trzeba by zrobić kiedyś. Jestem za tym, tak? Te wszystkie gówno indyki. Że pan Kaczka był widziany rok temu. Ciekawe, czy to jest ten sam. Okej, w tle mi się tam gdzieś... Aha, launcher się włączył. Tak? To jest plus. Lubię, jak gry mają launchery, bo akurat można odpalić ten. Odpalimy w pełnym ekranie z synchronizacją. Jakość ekstremalna. Sprawdzimy, czy jest dźwięk, czy się zrypał. Ale widzę, że gra. I zobaczmy, mamy 20 minut. Okay. Może się nie uda, może zdążymy, może nie. Mam nadzieję, że tak. Drivis pyta, czy będzie Cyberpunk na premierę. <laughs> Cyberpunk, ten polska gra niezależna, co?
Pewnie będzie. Mam nadzieję, że dostanę od źródła niezależnego. Mam nadzieję, że dostanę, bo nie planuję kupna Cyberpunka. Mam nadzieję, że go dostanę od Nvidii w ramach pokazania RTX-a. Wtedy będę absolutnie się czuł moralnie wolny, by powiedzieć, że gra mi się nie podoba, jak mi się nie podoba. Tak powiem, że RTX zajebisty, ale ludzie, <laughs> tak, w ten sposób, jak to ujął znany Polak. Także RTX super, ale gra... No. Ale zakładam, że będzie super w ogóle. Że Cyberpunk będzie spoko. O. Czy to jest podróbka Borderlandsów? Bardziej, z tego co rozumiem, to jest turowa walka. Czy widziałem pierwsze spoilery z Cyberpunka? Nie, to są spoilery rzeczy, które cię nie interesują, nawet nie czytałem. Aha, tak, odnośnie tego, tutaj to jest ważne, dziękuję Morworze. Tak, nikt mi na to nie zapłacił, to warto, musi być oznaczenie. Nie jest zapłacone. Grę dostałem za darmo. Mam ją pokazać tylko jakoś w neutralnym świetle. Zobaczymy. Co tam, Falen mówi, że jak mi się Wiedźmin nie podobał, to nie wiem, czy Cyber podejdzie. Więc tak, Wiedźmin mi się podobał fabularno-dialogowo. Ta muzyka jest ładna. Bo jeden dźwięk, drugi. Ty może się niepotrzebnie zraziłem? Sekundę. Rozdzielczość ekstremalne, displaye. Zmieniaj postacie, pokaż krew. Pokaż wybrane imiona. Sterowanie. Ale śmierdzi biedą, nie? Odpalasz grę i... W sumie mamy teraz tak, skarbaksy, skrapersy, tribekiny, wyznający naturę, byli niewolnicy. Rozumiem, że są jacyś tak, byli niewolnicy, czyli są hodowani na jakiejś specjalnej diecie. Firepower. Ale skrapersi wziął sensownie. Inżynieria i tak dalej, weźmiemy ich. Symbol gangu. To jest głębokie. I plusy. Tak. Dobry w walce dystansowej. Ich najbardziej potężne umiejętności i technologie przychodzą z wadami. Super, super dużo mówi. Czy będę wspierał tefobów? Co to znaczy? Aha, Jezu, tak. W międzyczasie jest drama oczywiście. Jakaś mikrodrama z transfobią CDP-u? Nie czytałem o tym jeszcze.
Around these parts. No one Sure about the hows and the whys, but the stuff only blooms here in the Dreadlands. Nowhere else. It's quite something, that glow. The stuff won't just fuel your long hauler forever. It'll also do hundreds of other crazy things. Crazy good things. Some say it's even shaped the lay of the land, and I won't hold it against them. The Dreadlands don't look like anything else. A goddamn mess, that's what it is. And it ain't just the land. The endless fighting among the gangs, dying in droves for a chunk of glow is a bit of a mess too. And unlike some of the land, not a pretty one. Now, there's a particular gang I want to tell you about. From humble beginnings, they struggled, suffered, and fought their way up to leave a lasting mark on the Dreadlands. But first, they had to find themselves a new home. See, the Dreadlands is no place for wandering vagabonds lacking decent shelter. It'll catch you in the open and chew you up in one fell swoop. Sometimes, the land itself seems to take issue with your well-being and won't rest until you choke from poison air, drown in quicksilt, or beast life feasts on your bones. But as always, the most dangerous predator is human. The gangs of the Dreadlands. And it looks like our new friends are just about to stumble into one of them.
Odpaliłem grę wcześniej i wydała mi się jakaś smutna, ale zobaczymy. Okej, wydaje mi się, że to jest problem. Że chyba po prostu walczymy i to bez sensu. Mamy, Jezu, tak, 2 punkty akcji. I wszystko kosztuje 1 punkt akcji. Dobra, system z X-komów. Czyli jak chcemy strzelić, to nie możemy biegać. Ammo pack. Mamy dwóch wojowników. To prawda. Zmiana broni. Wygląda... Okej, nie wygląda źle.
To jest tak, gra nie uczy niczego. Lewym się strzela. I rozumiem, że mogę nie ma tutaj kolejki, więc mogę w dowolnym momencie zmieniać ludzika. Okej. I teraz tak, szanse są rodem z X-komów. I teraz tak, zobaczmy, co damy. Jak damy Overwatcha. Tak samo tutaj. Tak bym to rozwiązał. Rozwiązując problem właśnie tak. Teraz kończąc kolejkę. Ciekawe, jest odwrócony X-kom, miał 80% szansy i nie trafił. A ten trafił. I Pinet tutaj sprawia, że kolejka jest tylko z jednym punktem akcji. Ciekawe. No wiadomo, coverki. I on tutaj ma liczoną zasłonę cały czas. Aha, jeden punkt akcji, tak? Więc teraz nam kolega zginie niestety. Więc uwaga, bo tak gra teraz uczy nas. I są akcje pozytywne, flankowanie. I wtedy tak, pasek się przesuwa, jest jeszcze przepychanie się paska różnych ciekawych akcji. Jak się dojdzie do końca, negatywne akcje, spycham je w złą stronę. Ok, tylko nie wytłumaczyli, co to jest. Ok, kiedy się zepchnie, to dostają kary drużyny. I to prawdopodobnie najdzie tutaj. Bo... Nie, on ma jakiegoś ciekawego... To jest ciekawe zjawisko, nie wiem, dlaczego tak się dzieje.
Teraz jak płonie pasek, to jest inspiracja. Następny atak jest zawsze krytykiem. Kiedy go trafią, traci inspirację. Okay, system nie wygląda super głupio. Muszę przyznać. I shift włącza. Okej, nie wygląda to źle, powiem szczerze. Miałem strasznie złe wrażenia, ale to nawet jest przyjemne. Hej, czy będzie jutro Phoenix Point? Mam nadzieję, że tak, chociaż nie będziemy jeszcze grać chyba długo. No dobra. No i co teraz? Uwolnij złapanego ludzika, który jest, jak rozumiem, tutaj. Faktycznie to skaczkowe bardzo. No i zobaczmy, jaka jest struktura tej gry, chociaż tyle. Niestety to będzie krótki materiał. A widzę, że warto byłoby jej poświęcić trochę więcej czasu. Nie, dobra, to śmierdzi tak, bo rozumiem, że po prostu robimy kolejne misje. Nie ma żadnych przerywników pomiędzy. Pytanie, czy się będzie rozkręcało? Czy na przykład teraz tak. Taktyki. Klik. Następny atak. Zepsuje broń wroga. Toksyczna pula, czy tam toksyczne bajorko. Tworzy bajorko, które zadaje wszystkim. To podnosi jednego ludzika, kiedy spadnie. A miny złomiaste. Damy klika, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Weźmiemy teraz przyjaciel, że wstanie. I chyba to jest to. Czy to nie są tutoriale jeszcze? Ale to już jest opowiadana jakaś fabuła, tak? Poznaliśmy ziomeczka i w ten sposób żyjemy. Kurde, nie wiem. Boję się, że tej gry będzie trzeba będzie zrobić jeszcze drugi przegląd, bo niestety dzisiaj jestem ograniczony czasowo. Ją tak trzeba ze 2 godziny pograć. Ale jest lepiej niż myślałem. Animacje są szybkie, gra jest sprawna. Zajmuje pewnie nieprzyzwoite duże ilości miejsca. Zobaczmy. 13 giga, no to jest, nikt tego, tam jest pewnie kilkadziesiąt starych buildów wygranych. Ale jest lepiej niż myślałem, bo bałem się, że to będzie straszny paździerz. Tymczasem, bo teraz jest zalew turówek, jest ich bardzo dużo. Tymczasem nie wygląda to źle. Rozumiem, że nie mogę zapisać gry i muszę ręcznie zrobić Alt-Enter, by włączyć pełny ekran.
Ale pierwsze wrażenia są spoko. No to był pierwszy kontakt. Rozumiem, że tak tutaj nic nie ma oprócz tego, tak? Niestety to jest straszna bieda. Czy że zostało wydane, żeby jakoś... Właśnie nie wiem czemu w takim stanie. Kto się tym zainteresuje? 10 marca, ja to dostałem miesiąc temu. Kosztuje 90 zł. To są ci ludzie, którzy to mają, czyli Grajowy i Tybek też to dostali z wyżydarni. I Tomsta chce tę grę, bo on chce mieć wszystkie chyba trówki, więc niestety to był pierwszy kontakt, Dreadlandsy. Jak czas pozwoli, w co wątpię, z chęcią bym je sprawdził. Jeszcze raz, a tym akcentem niestety zamykamy ten odcinek.